Cześć, za chwilę zabieram Was w bardzo wyjątkowe miejsce. Ruszamy do Wałbrzycha. Ale nie w poszukiwaniu tajemniczego, legendarnego złotego pociągu. Jedziemy na zaproszenie do Książańskiego Parku Krajobrazowego. Tam przetestujemy nasze maszyny do pielęgnacji ogrodów. Sama jestem niezmiernie ciekawa, jak spiszą się jelonki w tamtym terenie. Nie ma na co czekać. Jedziemy.
Dzień dobry, nazywam się Przemysław Żak. W firmie Agro Efekt zajmuję się maszynami do pielęgnacji zieleni oraz maszynami komunalnymi. W dniu dzisiejszym przyjechaliśmy na teren parku koło Zamku Książ, aby na prośbę zarządcy lokalnej zieleni zaprezentować maszyny do koszenia dużych obszarów trawy. Na parkowej łące pracują dzisiaj dwie maszyny, ZTrak Z dziewięćset pięćdziesiąt R oraz kosiarka Front Mower piętnaście pięćdziesiąt. Maszyna Z dziewięćset pięćdziesiąt R charakteryzuje się silnikiem o mocy dwudziestu czterech koni mechanicznych, agregatem o szerokości sto trzydziestu dwóch centymetrów na trzech nożach oraz bardzo wysoką zwrotnością ze względu na osobne sterowanie każdego koła przez osobny silnik hydrauliczny. Maszyna wyposażona jest także w koła Michelin X-Tweel Turf. Jest to innowacyjne rozwiązanie, które sprawia, iż operator maszyny nie traci zbędnego czasu na naprawę na przykład przebitej opony. Maszyna zapewnia doskonałą zwrotność oraz szybkie koszenie dużych powierzchni przy zachowaniu znakomitej jakości skoszonej trawy.
Ja się nazywam Kamil Cieliński, jestem zarządcą zieleni w historycznym założeniu książańskim. Dzisiaj na naszym terenie jest firma Agro Efekt, który jest przedstawicielem firmy John Deere, a znaleźli się u nas po to, żeby, żeby pokazać swój sprzęt i pokazać, co potrafi przy naszym założeniu i przy dużych powierzchniach, które na co dzień utrzymujemy. Dzisiaj testowaliśmy urządzenie ZTrak, maszynę zeroskrętną. Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Co wyróżnia to urządzenie, to łatwość prowadzenia i prędkość jazdy i, i wydajność. To są pierwsze wrażenia dzisiejszej jazdy. Co do reszty trzeba spróbować samemu u siebie. Zachęcam.
Druga maszyna to John Deere piętnaście pięćdziesiąt. Maszyna z silnikiem diesla z bardzo szerokim agregatem o szerokości stu osiemdziesięciu trzech centymetrów. John Deere piętnaście pięćdziesiąt posiada napęd na cztery koła, załączane automatycznie lub na żądanie operatora. Model ten jest maszyną wielofunkcyjną. E, oprócz agregatu koszącego możemy zapiąć do niego różne sprzęty, które napędzane są wałkiem odbioru mocy. Między innymi możemy wykorzystać ją do zamiatania, do, e, podłączenia glebogryzarki, jak również możemy zapiąć do niej rozsiewacz, e, lub opryskiwacz. Pełna gama maszyn Front Mower zapewnia szeroką możliwość konfiguracji maszyny, jak na przykład kosz z wysokim wysypem do zbierania trawy, jak również komfortową kabinę. Tylna skrętna oś zapewnia maszynie piętnaście pięćdziesiąt doskonałą zwrotność, a amortyzowany pneumatyczny fotel wysoki komfort dla operatora.